Maj, rok 1983. Warszawa. Grzegorz Przemyk, 19-letni maturzysta, syn poetki opozycyjnej Barbary Sadowskiej, zostaje zatrzymany przez milicję na Placu Zamkowym. Nie miał przy sobie dokumentów. Zabrano go na komisariat przy Jezuickiej. Tam został brutalnie pobity. Milicjanci bili go pałkami po nerkach i krzyżu. Mimo że Grzegorz nie skarżył się od razu, kilka godzin później trafił do szpitala z wewnętrznymi obrażeniami. Po 2 dniach zmarł. Zamiast ukarać winnych milicjantów, władze PRL zrobiły wszystko, by zatuszować sprawę. Obwiniono sanitariuszy, którzy wieźli go karetką. Rozpoczęła się brutalna propaganda, a świadków zastraszano. Mimo że cała Polska wiedziała, co się stało, sądy uniewinniły milicjantów. Śmierć Grzegorza stała się symbolem brutalności władzy i bezkarności aparatu represji. Po upadku komunizmu próbowano wznowić śledztwo. Niestety, sprawa się przedawniła.